Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki pana Joe'a Abercrombie'a Pół wojny. Pół wojny jest to część trzecia od wydawnictwa Rebis. Premierę miała dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I na początku mam dla Was cytaty. Wolność nie ma żadnej wartości dla trupa, a duma jest warta niewiele, nawet dla żywego. Jeszcze jeden. Lojalność jest cechą powszechną u psów, lecz rzadką u ludzi. I ostatni. Król czy wieśniak, wysoko czy nisko urodzony, silny czy słaby, mądry czy głupi, śmierć czeka każdego. No i przed Wami część trzecia Morza Drzazg. Oczywiście wciąga chyba najbardziej ze wszystkich, chociaż nie uważam, żeby w ogóle każda z nich była jakoś tak niedostatecznie dobra. Napięcie nie odpuszcza nas ani na chwilę, a wydarzenia tak trochę stają zawsze w ogniu dwojakiego zakończenia. Jest y, jakby większa przegrana i mniejsza wygrana na innym polu. Zawsze w tej książce jest po prostu coś za coś. Co nieczęsto spotykam w książkach, to przysłowia i mądrości, którymi tutaj postacie wręcz się przepychają jeden przez drugiego. Nie wiem, jakby wygrał ten, który bardziej drugiemu dogada. <laughs> Ktoś, kto tutaj zginął, nawet podkreślił, że wojnę to mogą wygrać tylko mądrością słowa. Ja bym tutaj dodała jeszcze może takie e, chociaż malutkie szczęście, które towarzyszy im w mniejszym, a czasami bądź w minimalnym stopniu. Księżniczka Skara co prawda została uratowana, ale miejsce, w którym do tej pory żyła, zostało totalnie zniszczone, odebrane, tak naprawdę można powiedzieć, że nie ma już domu. Musi uciekać jako niewolnica, choć w głębi duszy powtarza sobie, że chce odzyskać tron, gdyż po prostu kazano jej to obiecać, właśnie tą mądrością słowa. Dla niej, jak wiadomo, słowo warte jest więcej od pieniędzy, więc powtarza sobie cały czas, żeby nie tyle tego nie zapomnieć, ile żeby się zmotywować do tego, że musi walczyć o to, co było jej. Autor podkreślił tutaj, że ten, który czci śmierć, nigdy nie będzie szczery wobec nikogo. Skara i jej rodzina zostały tutaj oszukane przez babkę Vexen, która no naprawdę i dosłownie odebrała im wszystko. Ona sama jest tutaj jeszcze młoda i niepełnoletnia. No nie spodziewa się, że przyjdzie jej tak szybko dorosnąć. Do tej pory była mm, tak jakby mocna tylko w tym słowie, które wypowiada. Więc czy poradzi sobie z towarzyszem, któremu no nie zawsze można ufać, zawsze jest dwojako przedstawiony. Słuchajcie, ja odkąd wkręciłam się w ogóle w część pierwszą, to tak samo wciąga mnie każda następna. A najbardziej właśnie podoba mi się to, że tutaj nigdy nie wiadomo, jak potoczą ich losy, e, gdzie zostaną rzuceni, bo tutaj w tej książce nikomu nie można ufać. Do tego opisane jest jakby po to, żeby po skończeniu książki przemyśleć sobie własne życie, postępowanie, a także nawet mm, priorytety, którym się kierujemy.
Bardzo mi się podobała z tym, że no, jakakolwiek to nie jest sytuacja, ona zawsze może się skończyć w dwojaki sposób. Nie mamy jakiejś tam podpowiedzi, że a być może ten z kimś tam wyskoczył i, i no dobrze, to już mamy takie coś, że może się to skończyć źle. Nie. Tutaj nikt niczego nie wyprzedza. Jeżeli już coś się dzieje, to może się dziać albo tak, albo tak. I nagle zawsze ktoś wyskakuje z czegoś później pod koniec, że one robią zupełnie inaczej niż myślimy. <laughs> Wiem, że dużo gestykuluję ręką, ale po prostu y, tak to wygląda, że naprawdę nigdy nic nie wiadomo, co się tutaj wydarzy. No, część pierwsza mnie bardzo mocno uwiodła i w ogóle w pierwszej i w drugiej części y, i trzeciej jest tak dużo przysłów, że mówię Wam, każdy z Was to sypie, każdy z Was, każdy z nich tutaj sypie takimi mądrościami, jakby chciał pokazać, że im więcej powie, im więcej na rzeczy zwróci uwagi, tym po prostu tutaj bardziej wygra. To jest taka naprawdę pół wojny, ale bym powiedziała, że połowa osób się tutaj bije, a połowa y, mówi. <laughs> Wręcz krzyczą na siebie, przekrzykują się tym i każdy chce być tutaj mądrzejszy. Niekoniecznie fizycznie, ale bardziej pod tym kątem psychicznym. Także jeżeli taka seria Wam się podoba, a jest to, mówię, świetna fantastyka, bardziej mówiona niżeli walczona, chociaż walki też tutaj są i czasami nawet dosyć brutalne, bo jeżeli coś tu się dzieje, to wiadomo, że wskakują żołnierze i oni nagle buch, mordują. Nikt tu nie myśli, nie pyta, nie gada dlaczego, tylko po prostu robią, co mają robić. Ale w pewnym momencie rzut monetą, czyli takie słowo, co wypadnie, jest tutaj na tyle ważne, że umiem się kierować tymi wydarzeniami, że jeżeli już ktoś powie, że dobrze, rzucimy monetą, kto wygra, kto przegra, tak jest, to tak się dzieje. Oni tego nie kwestionują. Właśnie z tym to też było fajne, dlatego było podkreślone, że słowo nieraz jest ważniejsze od pieniędzy. Jeżeli Wam się ta seria podoba, a mi się podobała, to po prostu Wam ją polecam i się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.